Dzień dobry, witajcie słuchacze, oglądacze. Dzień dobry, Bóg jest dobry. On nas wyprowadza. Jak coś po drodze nam przeszkadza, to nas wokół przeszkody nas albo przez przeszkodę przeprowadza i wyjaśnia nam różne rzeczy. To jest duch prawdy, który w nas jest i który mówi <clears throat> Ruach HaKodesz i ona nas uczy różnych dobrych rzeczy. I sobie pomyślałem tak, że no lepiej jak nagram, bo za dużo stukania, pisania. Tu zacząłem odpisywać, ale to pisać można cały dzień. A temat jest, jak się przerabiało wiele razy temat przymierza w Biblii, no to jest, ja tak po prostu chcę przedstawić wam taki cały zarys, jak to wygląda, jak ja to rozumiem. I to do ciebie, Ania Wołoszenheft, bo tutaj napisałaś tak, że Żyd rodowity musiał nie tylko zachować to, co określało Stare Przymierze, ale też wytrwać w nauce apostolskiej w łasce, w której w tamtym czasie można było wypaść. No, może i też kiedyś w ten sposób mogłem myśleć, no ale zachować to, co określało Stare Przymierze, to tylko Żydzi mają zachowywać dekalog Boży, czci ojca twego i matkę twoją. To tylko Żydzi mają zachowywać? No to nieprawda jest. Wszystkich ludzi dotyczy dekalog Boży. Ale kwestia przymierza. Zerwane przez kogo? Człowieka czy Boga? A jak odróżniasz pierwsze przymierze od lewickiego? Lewickie to nie było przymierze. Był narzucony system kapłański jako wynik zerwania przymierza. Przymierze synajskie to nie był system kapłaństwa lewickiego. I to trzeba do tekstu zajrzeć po prostu do Biblii. Masz trochę rację, ale zmylają cię definicje oraz to, że nawet gdy człowiek zrywa przymierze, to Bóg okazuje się wierny i je dopełnia do wyznaczonego przez siebie czasu. To jest tak, że nawet Bóg, jeżeli wprowadził inny system kapłański i inny ołtarz, to przeczyłby sobie samemu i zerwałby przymierze. To w takim razie, Ania, nie do końca rozumiesz, czym przymierze jest, jak przymierze działa. Że nie wolno do podpisanej umowy nic dodać, ani nic z niej ująć. Nie zmienia się zawartego przymierza. Wymagalne jest zawarcie nowego przymierza. O to mi chodzi. I to jest w tekście w Eksodus 19, w Eksodus 20, w Eksodus 24. To wszystko jest do zweryfikowania przez spisane Słowo Boże. Stąd zapowiedź u proroków, sądu, plag, spustoszenia dla Izraela. Tak, to były zapowiedzi, to było wszystko działało, prorocy działali pod Księgą Prawa, nie pod Księgą Przymierza. Przymierze zostało zerwane 40 dni po jego zawarciu. I to wszystko już później działało pod strażą tego systemu lewickiego, aż do czasu, gdy przyjdzie Shilo, przyjdzie Mesjasz i odnowi przymierze.
Przykazanie i prawo były w jednej skrzyni, bo było to jedno przymierze, ale nie dwa. Nieprawda. <laughs> Księga Prawa była obok skrzyni, nie była w skrzyni. Była obok skrzyni przymierza, a nie w. Wyraźnie jest pokazane, że Księga Prawa została dodana później i to już było po zerwaniu przymierza. Bóg mógł włożyć do Księgi Prawa cokolwiek chciał, bo to już nie było dobrowolne przymierze wiary, tylko system policyjny w pewnym sensie. Stan wojenny po zerwaniu przymierza. No. <clears throat> I tak, zerwanie przez koło człowieka czy woła. Jak odróżniasz pierwsze przymierze od lewickiego? Prosto. Czytam Biblię. Tam jest napisane, w Eksodus 19 Bóg oferuje narodowi przymierze. Zobaczmy. To jest wszystko proste. Jak się człowiek nie pędzi za szybko do przodu. Eksodus, tak? 19. Mojżesz wstąpił. Przedstawił Mojżesz wszystko, co mu Jahwe pokazał. Proszę bardzo. To, o, tu. Teraz jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Szczególna własność, prawda? Uczynimy wszystko, co Jahwe nakazał. Mojżesz przekazał Jahwe słowa ludu. Oto ja przyjdę w gęstym obłoku. To jest zapowiedź przymierza. Każ się im przygotować, niech będą gotowi. Oznacz ludowi, nie dotknie go ręka i tak dalej, i tak dalej. Przeczytajcie sobie to uważnie. Będziecie kapłaństwem królewskim, królestwem kapłanów. Tak? Pośród narodów, szczególną własnością Boga. Teraz tak, 20 rozdział. Dekalog. Tam jest po prostu, wszystkie narody są zgromadzone. Zrozumcie ludzie, że Eksodus 12, 38. Kto jest pod górą Synaj? Do kogo Bóg mówił? Zobaczcie. Także wielkie mnóstwo cudzoziemców wyruszyło z nimi, nadto owce, woły i olbrzymi dobytek. Wyruszyli Izraelici z Ramzes, także wielkie mnóstwo cudzoziemców wyruszyło. Ci ludzie byli pod górą Synaj i do tych ludzi mówi Bóg. Wtedy mówił Bóg wszystkie te słowa. Do kogo mówił? Do Mojżesza? Nie. Do całego narodu, do wszystkich, do tych pogan, co wyszli razem z Izraelitami. To był cały Izrael. Cały Izrael to są poganie plus synowie Jakuba. I mówi tutaj dekalog. Co mówi? Okazuje łaskę do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie kochają i strzegą moich przykazań. Nic się nie zmieniło. Kto kocha zachowywanie szabatu, a kto nie kocha? Diabeł nie kocha. Jak masz naturę Boga w sobie, masz posiew Boży w sobie, to nie będziesz grzeszył.
Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Dlaczego? Bo w 6 dniach uczynił Pan niebo, ziemię, Jahwe, niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co w nich jest, w siódmym odpoczął. Dlatego pobłogosławił Jahua dzień szabatu i uznał go za święty. Jahua, po polsku Jahwe, w polszczeniu. Czci ojca twego, matkę twoją. To Żydzi mieli tylko to zachowywać? Naprawdę? Stare przymierze. Nie będziesz zabijał. To tylko Żydów dotyczy? Nie będziesz cudzołożył. To dotyczy wszystkich narodów, całego Izraela. Wszystkich narodów, które zostały włączone do Izraela. Jak ktoś wierzy w Chrystusa, ten włącza się do Izraela. I teraz patrzcie, uwaga, Księga Przymierza, nie? I oni mówią tak, wtedy lud słysząc grzmoty, mówił do Mojżesza, ty mów z nami, będziemy cię słuchać. Bóg niech nie przemawia do nas. Bóg mówił do wszystkich. <clears throat> Dekalog Bóg wygłosił do wszystkich ludzi, bez pośredników. Nie było żadnych pośredników. Mojżesz nie pośredniczył w tym. Oni osobiście od Boga słyszeli. Bóg mówił o szabacie do wszystkich narodów. <laughs> Zobaczcie, jak diabeł ogłupia ludzi. Jak szatan ogłupia ludzi w tej chwili. Oni nawet nie wiedzą, co jest w Biblii napisane. Tak są zaślepieni. Lud stał ciągle z daleka, a Mojżesz zbliżył się. To na prośbę ludu Bóg zaczął mówić przez Mojżesza. Ale dekalog był wygłoszony przez Boga do wszystkich ludzi osobiście. Księga Przymierza. Proszę, proszę, mamy. Rzekł nadto Jahwe do Mojżesza. Jak tak powiesz Izraelitom, wy sami widzieliście, że z nieba do was przemawiałem. Osobiście Bóg przemawiał. I dziś przemawia <laughs> do nas. Nie będziecie sporządzać obok mnie bożków, uczynisz mi ołtarz z ziemi i będziesz składał na nim twoje całopalenia. Jaki ołtarz? Miedziany? To Bóg by przeczył sobie samemu. Ołtarz lewicki był ołtarzem drewnianym pokrytym miedzią. I ołtarz kadzidlany w środku namiotu był pokryty złotem. A tu nie ma takiego ołtarza. Tu jest inny ołtarz, abrahamowy, melchizedekowy, naturalny. Na takim nasz Pan, Jahusza Mesjasz, złożył ofiarę za nas, aby nas wyzwolić do rangi kapłanów melchizedekowych. Halleluja. Narodu wybranego, cennego w oczach Boga. Kapłaństwa królewskiego. My jesteśmy narodem wybranym kapłaństwem królewskim, melchizedekowym, Malak Tzadik, król sprawiedliwości. My jesteśmy jego kapłanami, on jest naszym arcykapłanem. Uczynisz mi ołtarz z ziemi, będziesz składał na nim twoje całopalenia. Twoje ofiary biesiadne z twojej trzody, z bydła, na każdym miejscu każę ci wspominać imię moje. Przyjdę do ciebie, będę ci błogosławił. A jeśli uczynisz mi ołtarz z kamieni, to nie buduj go z kamieni ciosowych, bo zbezcześcisz go, gdy przyłożysz do niego swoje dłuto. Nie będziesz wstępował w stopniach do mojego ołtarza, by się nie odkryła nagość twoja. No inny temat. 26 wers. Chodzi mi o to, że ołtarz był Kamienny, z nieciosanych kamieni albo ze zwału ziemi. Naturalny ołtarz. Naturalny ołtarz, nie robiony dłutem i młotkiem i piłą. A ołtarz lewicki był dłutem, młotkiem i piłą. To jest inna instrukcja. I tu jest zawarte przymierze. I teraz gdyby Bóg wprowadził inny ołtarz, to byłby kłamcą, bo złamałby sam, złamałby przymierze. I ktoś mi mówi, że ludzie zerwali przymierze, Bóg nie zerwał. Ludzie zerwali przymierze, Bóg jeszcze tym bardziej zerwał, bo chciał ich wytępić. Chciał wszystkich wygubić i z Mojżesza wyprowadzić nowy naród. I tylko dlatego, że Mojżesz się wstawił, Bóg powstrzymał swoją rękę. Nie był zobligowany już do tego, żeby zachować ich przy życiu, kiedy zerwali przymierze. Przymierze zostało definitywnie zerwane. I teraz to jeszcze to są różne rzeczy z Księgi Przymierza. I zobaczcie, Księga, rzekł Pan do Mojżesza, wstąp, 24 rozdział. 70 starszych Izraela oddajcie pokłon z daleka. Nie lewici, 70 starszych miało wstąpić do Boga, do Bożej obecności. A do namiotu potem przymierza, namiot przymierza, bo to była pamiątka po przymierzu tak naprawdę. Do tego namiotu to wchodzili tylko kto? Synowie Aarona. A tu proszę, mamy 70 ze starszych Izraela, wchodzi do Boga. Mojżesz sam zbliży się do Jahwe, lecz nie zbliżany lud nie wstąpi z nimi. Wrócił Mojżesz, obwieścił ludowi wszystkie słowa Jahwe, wszystkie jego zlecenia. Wtedy cały lud odpowiedział jednogłośnie. Wszystkie słowa, jakie powiedział Jahwe, wypełnimy. To jest zawieranie przymierza na podstawie Księgi Przymierza. Spisał więc Mojżesz wszystkie słowa Jahwe. Nazajutrz wcześnie rano zbudował ołtarz u stóp góry, postawił 12 stel. Jaki ołtarz zbudował? Lewicki? Czy taki, o jakim Bóg mówił? Ze zwału ziemi albo kupy nieciosanych kamieni. To było przymierze synajskie. Ołtarz lewicki był inny. <laughs> System lewicki nie był przymierzem wiary. Był narzuconym systemem kontroli grzechu nad odstępczym narodem. Spisał więc, potem polecił młodzieńcom izraelskim. Gdzie tu są lewici? Nie ma lewitów. Potem polecił młodzieńcom izraelskim złożyć Jahwe ofiarę całopalną i ofiarę biesiadną z cielców. Tak? Młodzieńcy izraelscy. Kapłaństwo królewskie całego narodu, a nie tylko jednej wybranej grupy. Mojżesz zawziął połowę krwi, wylał ją do czar, drugą połowę krwi skroplił ołtarz. Wtedy wziął Księgę Przymierza. Księgę Przymierza wziął, nie Księgę Prawa. I czytał ją głośno, ludowi oświadczył. Wszystko, co powiedział Jahwe, uczynimy, będziemy posłuszni. Zawarli przymierze. Mojżesz wziął krew, pokropił nią lud, mówiąc, oto krew przymierza, które Jahwe zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów z Księgi Przymierza. Wstąpił Mojżesz wraz z Aaronem, Nadabem, Abihu, 70 starszymi Izraela, z całego Izraela przedstawiciele. Ujrzeli Boga Izraela pod jego stopami jakby jakieś dzieło z szafirowych kamieni, świecące jak samo niebo. <laughs> Świecące jak niebo świeci, tak? Na niebiesko.
Po prostu, może oni byli na tym firmamencie. Może wstąpili tam, jakoś Bóg ich zabrał w cudowny sposób i na firmamencie byli. <laughs> Mieli imprezę. Ujrzeli Boga Izraela pod jego stopami, jakby dzieło z szafirowych kamieni, świecące jak samo niebo. Na wybranych Izraelitów, na Izraelitów, nie na Lewitów. Nie podniósł on swej ręki, mogli przeto patrzeć na Boga, potem jedli i pili. Ja wierzę, że patrzyli nie na Boga Ojca, tylko na Boga Syna, na Jahuszę Mesjasza. Pan rzekł do Mojżesza, wstąp do mnie na górę, pozostań tam. No potem jest, dalej już jest, coś się tam wydarzyło i potem jest zerwanie przymierza. I jest wprowadzone kapłaństwo lewickie. Na wybranych Izraelitów nie podniósł. Proszę, zawarcie przymierza. Jak przymierze jest zawarte, to nie można nic do niego dodać, nic zmienić. Zawarta jest umowa. I była mowa o ołtarzu, była mowa o kapłaństwie, powszechnym kapłaństwie, cały naród. I dlatego Piotr potem mówi w swoim liście, że wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym. Kto jest tym kapłanami? My. Dlaczego? Bo kapłaństwo lewickie zostało zniesione, było tymczasowe i wróciliśmy do przymierza wiary. Z tym, że już są małe zmiany, to jest nowe przymierze. No nie jest takie, jak było to literalnie, jak było stare przymierze, synajskie przymierze w tym sensie, które zostało zerwane po 40 dniach. Dlatego, że no już mamy tego obiecanego baranka paschalnego, który już przyszedł i zakończył system ofiar krwawych. Zakończył ten system ofiarniczy swoją własną ofiarą. To tak należy to widzieć. Zerwane przez kogo? Przez człowieka czy Boga? No przez człowieka, a następnie przez Boga. A jak odróżniasz pierwsze przymierze od lewickiego? Lewickie nie było przymierzem. Lewicki to był system kontroli grzechu, system kapłański, tymczasowy system, gdzie Bóg pozostawał, jakby kontrolował ten naród, ale ograniczony był dostęp do Boga. Dostęp do Boga był ograniczony, tylko Aaronici mogli przychodzić bezpośrednio do Bożej obecności. Także w ten sposób odróżniamy. Po kapłaństwie, po tym, jakie kapłaństwo było i po ołtarzu. W ten sposób można łatwo odróżnić, jak widzieliśmy. Masz trochę racji. Mam dużo racji. I nie chodzi mi, że ja mam rację. To, co Pismo mówi, to jest prawda. I rzecz jest taka, że Żyd rodowity musiał... Cały Izrael musi zachowywać to, co określało Stare Przymierze. Przymierze wiary, Księga Przymierza. Cały Izrael musi to zachowywać. Cały Izrael musi wierzyć w 10 przykazań i żyć według tego. Dlatego, że jeszcze raz pokażemy. Dlatego na czym polega miłość do Boga? To trzeba zrozumieć, rozeznać to. Rozeznać Słowo Boże jak należy.
Miłość do Boga, proszę. Księga Powtórzonego Prawa, 5 Mojżeszowa. Słuchaj Izraelu, Jahwa jest naszym Alahim, Jahwa Ehad. W jedności, zjednoczony. Będziesz miłował Jahwe Boga Twojego z całego Twego serca, z całej duszy Twojej, ze wszystkich myśli Twoich, sił Twoich. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Wpoi się Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w podróży, kładąc się spać, wstając ze snu. Przywiążesz się do swojej ręki jako znak. Tu chodzi cały czas o zachowywanie Słowa Bożego. Tak? Cały czas. Chodzi o Słowo. To jest kochać Boga. Na tym polega nasza sprawiedliwość, aby pilnie przestrzegać wszystkich tych poleceń wobec Jahwe, naszego Boga, jaki nam rozkazał. Natomiast to, co Mojżesz już mówił w tym momencie, to już było po zerwaniu przymierza, więc te instrukcje jako warunek zachowania życia, one było dużo więcej było dodane później, dodane i dlatego się Księga Prawa pojawiła jako dodana obok Arki Przymierza. W Arce Przymierza 10 przykazań, naczynie z manną, świadectwo tego, że Bóg zaopatruje, oraz laska, która zakwitła. Świadectwo tego, że Bóg wskrzesza do życia z martwych. No i 10 przykazań, to co osobiście Bóg wygłosił. Ale jakoś nie ma Księgi Przymierza. Gdzie jest Księga Przymierza? Dokładniejsze instrukcje. Nie ma, bo zostało to wszystko zerwane. To zostało zmienione. Już nie było przymierza wiary. Pojawiła się Księga Prawa, czyli to można powiedzieć tekst Księgi Przymierza plus mnóstwo różnych dodatków i nowych instrukcji. Cały system inny kapłański. Okej. To tak pokrótce, to taka odpowiedź z rana. Na cześć dla Jahwa Pana. <laughs> Halleluja. Kochani, czytajcie uważnie Słowo Boże. Rozważnie. Całe Pismo jest dobre do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Z łaski można wypaść, tak jak mówisz o wypadnięciu z łaski, z łaski można wypaść w ten sposób. Jak się będzie łamać szabat, to można wypaść z łaski bardzo szybko. Się będzie nie słuchać tego, co Bóg mówi. Patrzcie. Do trzeciego, czwartego pokolenia przekleństwo Bóg zsyła na tych, którzy go nienawidzą. To nienawiść do Boga jest związana z łamaniem Jego przykazań. Okazuje zaś łaskę do tysiącznego pokolenia. Komu? Tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Na czym polega to okazywanie łaski? Jak to działa? Ezechiela, zobaczcie. Ezechiela 36. Jak działa łaska Boga?
Patrzcie. Dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, dam wam serce z ciała. Duchowe odrodzenie. Ducha mego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów, przestrzegali przykazań, według nich postępowali. Tak działa łaska Boża. Daje ci siłę, zdolność do życia według Bożych przykazań. Dostajesz takiego kopa energii w środku, że chcesz zachowywać szabat. I chcesz zmienić cały świat, żeby robił to samo. <laughs> Żeby zachowywali przykazania Boże. Dostajesz po prostu motywację taką od Boga, że szok. Jeszcze z Jeremiasza 31. Jak działa łaska Boża. Zobaczcie. To nie jest ta łaska, o której chrześcijanie nawijają i swego życia nie zmieniają, i świata nie zmieniają wokół. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Jahwe, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie ma nowego przymierza dla Kościoła. Nie ma czegoś takiego w Biblii, w prawie i prorokach. To, co potem oni zrobili w Nowym Testamencie, to kupę kłamstw tam powkładali, tłumacze. Mnóstwo kłamliwych informacji. Teraz, żeby to odkręcić, mamy ducha prawdy w nas, żeby odkręcić te kłamstwa. Nie jak przymierze, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali. 40 dni po zawarciu złamali to przymierze. To też jest odpowiedź dla ciebie, Ania, że oni, to ludzie złamali to przymierze. Mimo że byłem ich władcą, wyrocznia Jahwe. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Jahwe. Umieszczę swoje prawo, tu jest swoją torę, dokładnie, instrukcję, naukę. Tu jest mowa o torze, Tora. Umieszczę moją torę w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Tak jest napisane w hebrajskim. Umieszczę moją torę w ich sercu, w ich jestestwie, w głębi nich. Wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, Allahim, oni będą zaś mi narodem. Nie będą się musieli wzajemnie pouczać, jeden mówiąc do drugiego, poznajcie Jahwe. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, wyrocznie Jahwe. Ponieważ odpuszczę im występki, o grzechach ich nie będę już wspominał. Nie będzie wspominał, wypominał grzechu, bo nie będziemy grzeszyć. Będziemy żyli według tego, co nam włoży do serca. Jak On wkłada do serca pragnienie, żeby wypełniać Jego wolę, to po prostu ci, którzy nie mają tego pragnienia, <laughs> zaczynają się irytować. Zaczynają po prostu się denerwować. No. Bo sami nie żyją według woli Boga. I to jest po prostu, i to jest możliwe, żeby takie zwiedzenie było, jakie jest wśród tych tak zwanych niby naśladowców Chrystusa, się chrześcijanami nazywają. Zobaczcie, tu jest mowa o tym zwiedzeniu, o chrześcijaństwie.
Mateusza 7, 21. O, strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Strzeżcie się księży i pastorów. Strzeżcie się ich. Poznacie po owocach. Dokładnie. Jakie owoce? Nieposłuszeństwo Słowu Bożemu. Takie są ich owoce. Niedzielne świnożerstwo. To są ich owoce. Mają różne dziwne filozofie. Prawo Boże jest tylko dla Żydów. Co za chrzanienie. Apostoł Piotr mówi, że bratanek tego, Abrahama, trapił się w prawej duszy swojej, Lot, z powodu postępowania ludzi w Sodomie i Gomorze, które było niezgodne z prawem Bożym. Niezgodne z Bożymi prawami. To co, prawo Boże było już za czasów Abrahama, a nie od Mojżesza jest prawo. To które? Które? Jakie prawo? O którym Paweł mówi? Co jest od Mojżesza? Które prawo? Księga prawa? Lewicki system? Od Mojżesza. W którym momencie od Mojżesza? Na górze Synaj czy po zerwaniu przymierza? Po grzechu ze złotym cielcem? No, ludzie pędzą jak głupi przez Biblię i wyciągają błędne wnioski, nie umiejąc rozeznać słowa we właściwy sposób. Prawo Boże było już znane w Sodomie i Gomorze. Dlatego Bóg spalił Sodomę i Gomorę, ponieważ oni łamali Boże prawo. Po prostu strzeżcie się fałszywych proroków. Przychodzą w owczym odzieniu. Księża katoliccy, pastorzy protestanccy. Strzeżcie się ich. Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. To jest mowa o właśnie takim jakimś zbiorowym amoku, zbiorowym zwiedzeniu ludzi. Będą nazywać Jezusa Panem, a chodzić będą za szatanem. Wielu powie w owym dniu, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia, nie wyrzucali złych duchów, nie czynili wielu cudów mocą Twego imienia. Twego imienia. Wtedy oświadczę im, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Odejdźcie ode mnie wy, którzy łamiecie Torę mojego Ojca. Pozamiatane jest po prostu. Precz z tym głupim systemem chrześcijańskim. Pismo Święte wszystko wyjaśnia i pokazuje. Jeżeli człowieku, słuchaczu, oglądaczu, jesteś szczery przed Bogiem, szczery do bólu <laughs> i gotowy wziąć swój własny krzyż każdego dnia <clears throat> i jesteś gotowy krzyżować swoje własne pomysły, idee z tym, co jest naprawdę napisane, to zobaczysz, to cię Bóg wyprowadzi. Szybko, pokaże ci, jak naprawdę jest. W ogóle nie ma problemu z tym. Zaraz zrozumiesz, że nie jesteś chrześcijaninem, że nie ma kościoła, że jesteś Izraelitą, że to, co Chrystus buduje naprawdę, to jest zjednoczony Izrael. I to wszystko zacznie mieć dla ciebie sens. I Biblia zacznie mieć dla ciebie sens. A dopóki będziesz próbował jakoś wytłumaczyć, wymówki znaleźć na istnienie Kościoła chrześcijańskiego, to będziesz zawsze w zamieszaniu. Zawsze będziesz w odwrocie i będziesz po prostu się zmagał z tekstem Pisma Świętego.
O. Każdego więc, kto słucha tych moich słów, wypełnia je, można porównać z człowiekiem mądrym, roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Tak. Każdego zaś, kto słów moich nie słucha, a nie wypełnia, można porównać z człowiekiem, nierozsądnym, głupim. Inne przykłady mówią lepiej. Z człowiekiem głupim, który dom swój zbudował na piasku. Foolish man, foolish. Spadł deszcz, wezbrały potoki, rzuciły się na dom, runął, upadek jego był wielki. To jest powierzchowna interpretacja Pisma Świętego. Budowanie na piasku. Powierzchowne. Zawierzenie przekładom, tak na ślepo. O, Pan Jezus powiedział, Kościół zbuduje. Nie, nie powiedział. No ale tu jest napisane, że zbuduje Kościół. Co jest, że jest napisane? W Biblii katolickiej mogę wam pokazać, tu w Księdze Jakuba jest napisane, że jak kto chory między wami, w liście Jakuba, to niech zawezwą kapłanów Kościoła. <laughs> Kurde, ależ głupota. Zobaczcie, jak to od razu widać, jak to jest bez sensu, bo Jakub, sługa Pana Jezusa Chrystusa, śle pozdrowienia 12 pokoleniom w rozproszeniu. Czyli Jakub kieruje list do 12 <laughs> pokoleń w rozproszeniu, a potem w tekście mówi, jak ktoś z was chory, niech zawezwą kapłanów Kościoła. <laughs> Kapłani Kościoła wśród 12 pokoleń w rozproszeniu. My jesteśmy te 12 pokoleń w rozproszeniu. Ciało Chrystusa. Zrozumcie, to jest synonimiczna nazwa dla Izraela odrodzonego, zjednoczonego. Chrystus nas jednoczy, zbiera nas do tych 12 koszy Izraela, okruchy z całego świata. Halleluja! <laughs> Słuchacze, oglądacze, życzę wam udanego dnia. Niech nas Bóg wszystkich błogosławi, nasze drogi naprawi i zjednoczy nas poprzez właściwe zrozumienie Jego słowa. Amen. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych wideo.